Cześć, witam Was na naszym kanale. Jesteśmy w naszym obozie. Nie było nas tu jakiś czas. Nadeszła zima. Trzy dni temu spadł pierwszy śnieg. Teraz mamy temperaturę minus cztery. Wszystko ładnie, pięknie się utrzymuje. Mamy piękną zimę. Dzisiaj w planie oczywiście, jak widzicie, wszystko zasypane. Ogarnę to trochę. Palenisko przygotuję, zrobimy jakieś ognisko i będziemy planować budowę pieca. Oglądajcie. Pamiętacie, jak robiłem taką prowizoryczną zabudowę pod drzewo, żeby po prostu nie leżało, nie mokło. Widać, że w miarę się sprawdza. Zaraz zobaczycie, wam pokażę. Nie ma tu za dużo śniegu, jest tam, są miejsca, gdzie śnieg nie dotarł. Oczywiście jakbym zabudował też boki i zrobił jakąś płachtę, świetnie by chroniło mój opał przed śniegiem. Świetna pogoda. No tak jak zauważyliście na początku filmu, jak szłem do obozu, wykorzystałem dzisiaj sobie stare kijki narciarskie. One mi oczywiście pomagały w podróży do obozu, odciążały też mi trochę plecy, mogłem się oprzeć, ale przede wszystkim zrobiłem co drogę na skróty, przechodziłem przez wąwóz. Mogłem po prostu ich używać jakiś, jako taki blokad, żeby po prostu się nie ześlizgiwać z powierzchni. Także polecam, wykorzystujmy to, co mamy. A na narty jeszcze przyjdzie czas.
Korzystałem kawałek gałązki jako miotły ścianki. Dzisiaj fajnie zaopatrzyłem się w poduszkę, którą zabrałem z plecaka desantowca. Przypomniało mi się po tym, jak byliśmy w buszu z Przemem z kanału W Busz. On właśnie w takim kamuflażu miał takie podkłady wojskowe, one były wodoszczelne, sobie na tym siadał i fajnie był odizolowany od podłoża. Dlatego dzisiaj użyłem też tego. Przemo, dzięki za podpowiedź, za pomysł. Ja oczywiście nie będę na tym siedział. Podejrzewam, że Masza to wykorzysta. Chodź. Chodź. Opa. No proszę. Masza już jako pierwsza. Dobra, pierwsze co w takich warunkach to zapewnienie sobie komfortu termicznego. Dlatego zabieram się za rozpalenie ognia. Jak widzicie, mam tu wokół las bukowy. Idę po korę brzozy i będziemy wskrzeszać ogień. Brzozę pozyskałem. Nie, nie, nie chciałem jej pchać do kieszeni. Włożyłem ją sobie do czapki. Tutaj mam korę brzozową z powalonej brzozy, tam niedaleko. Teraz zbieram gałęzie świerkowe z tego powalonego. Uwierzcie mi, że nawet zimą, jak leżą pod śniegiem, w środku fajnie są suche. Pękają, naprawdę są suchutkie. Świetnie nadadzą się też do rozpałki. Dobra, chyba starczy. Resztę zarzucimy trochę grubszym. Idziemy do obozu.
Dobra, tak jak mówiłem, mam chruścik, świerkowe gałązki, suchutkie. Do tego kora brzozy. Także zabieramy się za ognisko. Jest dobrze. Jest ogień, jest życie. W końcu mogę odzyskać moją czapkę. Dzisiaj do użytku wejdzie patelnia. Jak widzicie, ognisko się pali, ruszt położony, decha zrobiona przez Przema też jest nieodzowny element mojego bytowania w lesie. Boczuś pokrojony wstawiamy, do tego cebulka.
Żałujcie, że nie czujecie tego zapachu. Naprawdę. Pieczone grzyby, cebula, boczek. Trochę doprawię. Chociaż boczek jest pewnie słony, ale cebula, pieczarki potrzebują jakiejś przyprawy. Póki przygotowuje się moja potrawa, jak mówiłem na wstępie, dzisiaj plan, żeby w którymś miejscu tutaj w obozie postawić piec z kamienia, w którym będę mógł wypiekać na przykład taki prosty chleb. Woda, mąka, trochę drożdży w proszku, sól, trochę cukru. Zrobić taką pitę po prostu, żeby ją wrzucić do pieca i się upiekła. Piec oczywiście powstanie nie z takich kamieni, tylko z kamieni łupanych, z kamienia polnego łupanego, z takich kwadratów. Chciałbym, żeby powstał gdzieś tutaj w tym miejscu. Jeszcze nie mam planu, jak ten kamień tutaj przetransportować. Jak na razie jest śnieg, mógłbym użyć jakiś sanek, ewentualnie tak mam kijki od nart, mam też i narty. Mógłbym z nart zrobić, wykorzystać je jako płozy, dwie belki i zrobić takie nosze i przyciągnąć tutaj ten kamień. Zobaczymy, jak sytuacja pozwoli. W każdym bądź razie na pewno piec powstanie tutaj w tym miejscu i będzie sercem, może nie sercem, bo sercem tego obozu będzie zawsze to palenisko, gdzie będzie płonął jakiś ogień. Może potem z biegiem czasu wokół tego pieca powstanie jakaś zabudowa. Wszystko zależy od czasu i możliwości. Z jakiego kamienia powstanie piec, możecie zobaczyć tutaj. Wstawiam Wam podgląd tego kamienia polnego, łupanego. Możecie mi napisać w komentarzach, czy Wy to widzicie, żeby z takiego kamienia powstał. Oczywiście piec wybudować to nie jest żaden problem, możemy użyć do tego różnego rodzaju materiałów. Czekajcie, bo muszę przemieszać. Papryka daje aromat, czuć lekki taki ostrawy zapach. Dobra, jeszcze chwilę i zabieram się za jedzenie. Wracając do pieca, możecie mi na przykład w komentarzach podpowiedzieć. Oczywiście ja już nie jeden piec wybudowałem. Możecie na wcześniejszym filmie zobaczyć taki bardzo prosty piec zbudowany z, z płyty z kamienia polnego i z kostki betonowej, którą udało mi się tam gdzieś znaleźć w przydrożnym rowie. Ktoś wyrzucił, ja to wykorzystałem do budowy pieca.
Także piec w planie. Mam nadzieję, że może w przyszłym tygodniu zacznę już znosić tutaj kamień i zaczniemy budowę. Oczywiście jeśli nie będzie mrozu, do połatania całego pieca użyję glinę, którą wcześniej już na jakimś filmiku pozyskałem. Ona leży w wiaderku, co prawda jest na zewnątrz i teraz mamy mróz i ona zmarzła. Dlatego chciałbym poczekać troszkę na odwilż, żeby po prostu ten piec połatać. Jeśli nie będzie mróz, to tak czy tak poskładam ten piec z kamienia, przygotuję, a potem po prostu z biegiem czasu zacznę go łatać. Może potem zrobię kopiec jakiś, obsypię go, zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie, jak to będzie wyglądać. Póki co nakładam moją potrawę i zabieram się za jedzenie. Dobra, moja potrawka gotowa. Zaczynam jeść. Ognisko fajnie się pali, jest cieplutko. Mimo to, że mamy zimę w pełni, śnieg, mróz, jest bardzo przyjemnie. Tak jak mówiłem, sorry, że mówię z pełną gębą, ale nie mogłem się powstrzymać. Ten zapach naprawdę, mam nadzieję, że nie przywiedzie tu żadnego dzikiego zwierza poza Maszą. Tą konstrukcję, co wam pokazywałem, na opał taką osłonę, chyba bardziej rozbuduję. Nie chciałbym używać żadnej plandeki, chociaż mo- może będzie to nieuniknione, żeby ona fajnie się sprawdza, ale po prostu jest za mała. Musiałbym też dobudować boki jakieś i z przodu też zasłonić czymś, jak zgromadzę tam opał, że jak przyjdzie śnieżyca, nie nawiewało mi tam śniegu. Piec, tak jak mówiłem, powstanie w tamtym miejscu. Tak jak wy na mnie teraz patrzycie, to bokiem kamery zrobimy piec. Zaraz się przejdę, pokażę wam wokół mojego obozu. Są jeszcze dwa fajne miejsca, które można by było wykorzystać. Powiem wam, wiecie co jest najlepsze zimą w terenie? Że jest cisza, spokój, nie ma ludzi tu żadnych. Nikt nie łazi, nikt się nie plącze, nikt nie krząta. Cisza, spokój. Obok mojego obozu, teraz wam pokażę. Zobaczcie, jest wykopany taki dosyć spory rów. O głębokości pewnie w tym miejscu około półtorej metra. Jest dosyć długi, tak jakby mógł tu wjechać na przykład, nie wiem, mały samochodzik. Fajnie by było wykorzystać to miejsce na ziemiankę, ewentualnie taki tunel zrobić, gdzie można by było fajnie się schować. Ale, ale jeszcze jedno bardzo fajne miejsce jest troszkę wyżej.
Tam, jak widzicie, siedzi Maszka przy ognisku, sobie przy obozie, a my jesteśmy tutaj. Tutaj mamy takie powalone drzewa, a za tymi drzewami wejście, które się ostało do starego bunkra czasów wojny. Jak możecie zobaczyć, tutaj fajnie ostało się miejsce, kawałek stropu. Reszta oczywiście się zawaliła. Idziemy, jeszcze wam pokażę. Są ściany betonowe. Już nie będę tutaj wchodził, się przyciskał, bo zobaczcie, ta płyta tam spadła. Ale fajnie by było. Musiałem się wdrapać. Musiałem się wdrapać na górę. Zobaczcie, jak to wygląda z góry. Tu mamy to wejście, ten kawałek daszku. Tamte stropy są zawalone. Oczywiście mamy ściany. Wszystkie te na końcu. Fajnie by było może zagospodarować to miejsce, wyłożyć belkami strop i zrobić taki mały ala skansen. Oczywiście trzeba by było trochę pracy w to włożyć. Myślę, że znaleźliby się może chętni, którzy by pomogli. Ale to już będę musiał załatwiać pewnie w nadleśnictwie. Mam nadzieję, że przychylą się do mojego projektu, pomysłu, żeby po prostu to zagospodarować i jakoś tam sobie spożytkować. Dobra, muszę zejść, bo to jest na wzniesieniu. Wracam do obozu. Dojadam moją potrawkę. Jeszcze tylko wam pokażę z tej strony, jak wygląda ten rów wykopany. Tam mamy obóz. Też można by było wykorzystać go pod ziemiankę. Fajnie by było, bo jest fajne miejsce i mamy wszystko wokół siebie. Zrobić ziemiankę, tam jakiś bunkier, tutaj jakiś obóz. Fajne miejsce, żeby po prostu przyjść, posiedzieć sobie, pobushcraftować, poprzebywać na łonie natury. Dobra, dokończam jedzenie i zaraz się widzimy. Także, jak widzieliście, bardzo fajne miejsce wokół obozu się znajdują do wykorzystania. Będę starał się je zagospodarować, o ile dostanę zgodę. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Ja dojadam. Wy się trzymajcie i do zobaczenia w terenie. Cześć!